Zofia Zborowska, wizyta u dentysty. Celebrytka przebieg leczenia. Fani zachwyceni. Zofia Zborowska, wizyta u dentysty. Zofia Zborowska to obok Aleksandry Żebrowskiej jedna z dwóch naczelnych ambasadorek ciałopozytywności w Polsce. Influencerka nie zważając na nieprzychylne komentarze, co rusz zaskakuje swoich fanów kadrami prezentującymi prawdziwe życie. Na profilu Zofii Zborowskiej było już niemal wszystko. Internauci słuchali opowieści o zszywaniu krocza, oglądali prześmiewcze zdjęcia, a nawet śledzili jej nierozważne wybryki z grypą w tle. Zofii Zborowskiej coraz trudniej jest nas czymś zaskoczyć, ale influencerka zawsze potrafi wyciągnąć z rękawa kolejnego asa. Tym razem celebrytka zszokowała internet relacją z wizyty u stomatologa. Na jej profilu w formie postu ukazało się krótkie sprawozdanie, w którym wyjaśniła, dlaczego zdecydowała się podzielić kolejnym kawałkiem własnego życia. Czasami sobie myślę, Zośka, zrób ten profil taki piękny, kolorowy, sesję z kwiatuszkami. W ogóle zdjęcia tylko z sesji najlepiej i ty wiecznie od fryzjera. Kropka z delikatnym make-up no make-up uśmiechnięta, wypoczęta mama, żona, aktorka zaczęła swój wpis Zofia Zborowska. Influencerka nie byłaby jednak sobą, gdyby zdecydowała się pokazać swoim obserwującym zbyt ładne kadry. Zamiast idyllicznych obrazków, na jej profilu znów zagościła proza codzienności. Ale potem idę do dentysty i jakoś to wszystko się rozmywa. Kontynuuje swój wpis Zofia Zborowska. Celebrytka przyznała, że nie wyobraża sobie, aby w jej mediach społecznościowych widniały wyłącznie perfekcyjne zdjęcia i choć zdaje sobie sprawę, że te mniej estetyczne mogą przysporzyć jej krytyki, to nie zamierza z nich rezygnować. Nie umiem. Po prostu nie umiem inaczej. Hate it or love it skończyła swoje przemyślenia Zofia Zborowska. W ostatnim segmencie karuzeli celebrytka opublikowała zdjęcie, jakiego na jej profilu jeszcze nie było. Zborowska leży na fotelu stomatologicznym z założonym na zęby rozwierakiem szczękowym. Przyrząd wyraźnie prezentuje światu najodleglejsze zakamarki jej uzębienia. Celebrytka nie zdradziła, jaki zabieg przeszła u dentysty, ale pewne jest, że nie należał on do najprzyjemniejszych. W opisie postu czytamy: całuski kochani, jak wam mija środa? Bo mi wybornie true story. Fani w większości bardzo pozytywnie zareagowali na wpis swojej idolki. Słowa poparcia popłynęły też od innych celebrytów takich jak Katarzyna Skrzynecka, Piotr Czajkowski i Jessica Mercedes Kirschner. W komentarzach zaroiło się od słów poparcia kobiet, które cenią szczerość Zofii Zborowskiej.
Ale ja właśnie dlatego tu jestem, bo jest normalnie, po ludzku, bez tego słodko pierdzącego zadęcia. Jak będzie słodko pierdząco, to nikt tu nie zostanie. Przynajmniej jest prawdziwie. I wszyscy cię za to uwielbiamy, tylko po co ten fryzjer, ten make-up, jak ty naturalnie jesteś piękna, smiley wesoły i szczerze zawsze się tobą zachwycam, a szczególnie twoim podejściem do życia, piszą wierne fanki. Na profilu pojawiły się też pojedyncze głosy niezadowolenia, ale są w zdecydowanej mniejszości. A wy, co sądzicie o takich zdjęciach? Zofia Zborowska nie pokazała aby za dużo.